Witajcie, jakiś czas temu miałem okazję nagrać odcinek poświęcony formacji Janczarów, który spotkał się z waszym niezwykle pozytywnym odzewem. Sporo osób zwróciło mi tam uwagę na pominięty wątek bitwy pod Wiedniem i wątek samego Jana III Sobieskiego. Dlatego dzisiaj, aby wam to wynagrodzić, postanowiłem przedstawić wam 10 niesamowitych faktów z życia tego człowieka. Dowiecie się z tego filmu m.in. o tym, jak bohater narodowy zdradził ojczyznę, jak jego zdradzała żona i jaki los spotkał go już po słynnej bitwie pod Wiedniem, bo był to los wyjątkowo nieciekawy. Zapraszam serdecznie. Numer 10. Bitwa pod Wiedniem. Epickie starcie, które rozegrało się we wrześniu 1683 roku, jest uważane za jedno z najważniejszych w XVII-wiecznej historii. To właśnie ono sprawiło, że Imperium Osmańskie ostatecznie straciło swój rozpęd i zaczęło się cofać, a kilkaset lat później upadło. To, co jest jednak niezwykle ciekawe w tej historii, to fakt, że dowódca polskich sił i bohater dzisiejszego odcinka na dzień przed bitwą miał dosyć ciekawą korespondencję z tureckim wodzem, wielkim wezyrem Kara Mustafą. Mianowicie, chcąc zniechęcić polskiego władcę, Kara Mustafa miał wysłać mu beczkę zboża z dopiskiem, że ma tylu żołnierzy, ile ziaren zboża Sobieski może znaleźć w tej beczce. Na co nasz król miał odesłać mu niewielki woreczek wypełniony ziarenkami pieprzu z dopiskiem: Wielki wezyrze, mam tylko tyle żołnierzy, ile tych ziarenek pieprzu, ale spróbuj je rozgryźć. Numer 9. Przepowiednia. Bitwa pod Wiedniem nie była wcale pierwszym starciem Sobieskiego z Turkami, ani nawet pierwszym spotkaniem. Już w 1654 roku Sobieski, wtedy jeszcze jako zwykły szlachcic, brał udział w dyplomatycznym poselstwie polskiego króla na turecki dwór. Legenda głosi, że to właśnie wtedy jeden z tureckich wezyrów miał rozpoznać w nim nie tylko przyszłego władcę Polski, ale tego legendarnego, zapowiadanego już od iluś dekad w Imperium Osmańskim władcę, który powstrzyma turecką ekspansję na Europę. Krótka autopromocja. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, to zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków i dobić ze mną 10 tysięcy subskrypcji do końca roku, bo jeżeli to się wydarzy, to przygotuję dla swoich widzów, dla Was, dla Ciebie wyjątkowy specjal, którego z pewnością nie chcesz przegapić. A po obejrzeniu tego odcinka zapraszam Cię do zostawienia komentarza oraz na mój TikTok i Instagram, gdzie znajdziesz więcej ciekawostek i między innymi kulisy moich produkcji. Zajebistego dnia. Erasmus. Dzisiaj w Polsce studia za granicą kojarzą się z czymś ekskluzywnym i prestiżowym. I dokładnie tak samo było w Polsce w XVII wieku, a jednym ze szczęśliwców, którzy mogli sobie na to pozwolić, był Jan III Sobieski, który razem z bratem brał udział w czymś w rodzaju Erasmusa Bo studiował na najlepszych zagranicznych uczelniach, a przy okazji kształcił się wojskowo. Oglądał fortyfikacje w Niderlandach, a we Włoszech i Hiszpanii patrzył, jak funkcjonują i tworzą się najnowocześniejsze armie XVII-wiecznej Europy. Numer 7. Marek Sobieski. W relacjach Jana Sobieskiego wielokrotnie natykamy się na informację, że najbliższym mu człowiekiem był jego starszy brat Marek. I rzeczywiście ludzie ci spędzali ze sobą od dzieciństwa ogromne ilości czasu i to właśnie Marek Sobieski był mentorem przyszłego polskiego króla, ale niestety ich znajomość zakończyła się w tragicznych okolicznościach. Mianowicie obaj bracia walczyli w czasach powstania Chmielnickiego i obydwoje brali udział w bitwie pod Batochem, w trakcie której Jan Sobieski zdołał się uratować, ale Marek trafił do tatarskiej niewoli, gdzie wkrótce później został brutalnie zamęczony na śmierć. Numer 6. Toksyczny związek. Życie Sobieskiego nie składało się tylko i wyłącznie z wojen, a miłością jego życia była Marysieńka, albo jak kto woli Maria Kazimiera, bo właśnie tak nazywała się francuska dwórka, którą na jednej z misji dyplomatycznych upatrzył sobie Sobieski. Nie obchodził ich fakt, że Marysieńka była mężatką. Spotykali się po kryjomu, a na krótko przed śmiercią męża Marysieńki, przy której ta mogła coś pomagać, wzięli ze sobą sekretny ślub. Niestety był to związek bardzo daleki od ideałów. Marysieńka zmieniła męża, ale nie zmieniła swojego podejścia do związku. W dalszym ciągu się puszczała, a jednym z tego efektów, oprócz złamanego serduszka Jana Sobieskiego, był syfilis, który mu przekazała. Ale o tym więcej pod koniec odcinka. Numer 5. Zdrada. Ciemną kartą w historii naszego władcy są czasy potopu szwedzkiego, bo właśnie wtedy, podobnie jak wielu polskich możnych, złożył przysięgę na wierność Karolowi Gustawowi, królowi Szwecji. Żeby jednak być całkowicie fair, należy podkreślić, że nasz polski władca zbiegł wtedy na Śląsk i przynajmniej ja osobiście nie dziwię się Janowi, że nie chciał nadstawiać karku dla władcy, który ma swój własny kraj głęboko w dupie. Trzeba jednak przyznać, że Jan był osobą, która najszybciej zorientowała się, że współpraca ze szwedzkim królem nie leży w interesie kraju i że Karol Gustaw nie zamierza koronować się w Warszawie na króla Polski, ale przyłączyć polskie ziemie do Szwecji. I właśnie wtedy postanowił zmienić stronę, dołączył do polskich rebeliantów i był jednym z głównych architektów finalnego zwycięstwa nad Szwedami. Numer 4. Bitwa pod Parkanami.
Osławiona bitwa pod Wiedniem wcale nie była decydującym starciem kampanii, w której Sobieski odepchnął islam od Europy. Decydujące starcie rozegrało się nieco później, pod Parkanami, i bitwa miała dwie fazy, ale doszło w niej do pewnego ciekawego i bardzo przykrego epizodu. Mianowicie, mimo swoich sukcesów wojskowych, Jan Sobieski raczej nie miał figury, jaka kojarzyłaby nam się z żołnierzem, bo szacuje się, że przy skromnym wzroście 160 cm ważył jakieś 150 kg, co w pakiecie ze zbroją sprawiło, że w trakcie bitwy pod Parkanami doszło do epizodu, w którym koń Sobieskiego rozjechał się pod Sobieskim.
<laughs> Grubas. <laughs>
Nie mów tak, to bohater, król.
Kocham go.
Jak to?
A ciebie bardziej.
Dzięki. Numer 3. Koronacja. Jedną z największych zalet króla Jana III Sobieskiego jest to, że niemal zawsze, no może z wyjątkiem potopu szwedzkiego, przedkładał sprawy polskie nad sprawy osobiste. I doskonałym przykładem jest jego koronacja, która odbyła się w 1674 roku, ale nie bezpośrednio po wyborze na króla. Ponieważ w trakcie, kiedy Jan Sobieski został wybrany na króla Polski, nie prowadził swojej kampanii wyborczej, tylko kampanię przeciwko Turkom, a kiedy dowiedział się, będąc na Podolu, że został polskim królem, to zamiast zawrócić do Warszawy i przejąć władzę, powiedział, że spoko, fajnie, ale musi dokończyć kampanię. Stoczył jeszcze kilka bitew, przepędził Turków na dobre i dopiero później wrócił po swoją koronę. Numer 2. Wyprawa mołdawska. Sobieskiego po bitwie pod Wiedniem, a jest to aż 13 lat. W zasadzie większość panowania tego gościa przypada na czasy po bitwie pod Wiedniem i niestety nie były to już czasy zbyt dobre. Jan Sobieski poprowadził m.in. wyprawę do Mołdawii, która zakończyła się katastrofalną klęską i śmiercią wielu polskich żołnierzy, a także utratą prestiżu wielkiego wodza, co później zaczęła wykorzystywać wewnętrzna opozycja, osłabiająca zarówno króla, jak i Polskę.
No, moja ulubiona ciekawostka numer 1, śmierć Jan Sobieski nie żyje.
<clears throat>
Wiedzieliście?
I numer 1. Śmierć. Jak wiadomo, Jan Sobieski nie żyje. Śmierć Jana III Sobieskiego jest niezwykle przykrym, ale jednocześnie śliskim tematem dla polskiej historii. Do dzisiaj wielu historyków przyjmuje, że finalnie wywołał go syfilis, który, jak już wiadomo, złapał od swojej puszczalskiej żony. Ostateczna przyczyna śmierci do dzisiaj jest przyczyną sporów wielu naukowców z wielu różnych dziedzin, natomiast nie pomaga w tym obdukcja sporządzona tuż po śmierci władcy, ponieważ prowadzący ją lekarz w rubryce z przyczyną śmierci miał zanotować jedynie legendarne zdanie. Dwie gangreny w miejscu jajec.
Cudownie.
I to medyczne stwierdzenie jest.
Czy Jan Sobieski rzeczywiście był jednym z najlepszych polskich władców? Może był przeciętny, a może tak na dobrą sprawę poza bitwą pod Wiedniem to był gówniany. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, dajcie znać, czy któraś z tych ciekawostek was zaskoczyła. No i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić specjalu na 10 tysięcy. Dzięki wielkie, do zobaczenia i cześć.
No i cześć.
No i cześć, no i nagraliśmy.